Z perspektywy właściciela salonu. Co dało zbudowanie świadomości mojej marki dla mojego biznesu? Klienci wyszukują mój salon po nazwie w Google, dzięki czemu pozycja mojej wizytówki wzmacnia się i jestem coraz wyżej w wyszukiwaniach. Mam ustawione kilka kampanii reklamowych, dzięki czemu klienci częściej trafiają na moją markę, a moje reklamy wyświetlają się im cały czas. No dobra, ale wiadomo, że jeżeli klient zobaczy Twoją reklamę, to nie oznacza, że od razu zapisze się, ponieważ niedawno był u barbera. Ale jaką mogę mieć pewność, że klient wybierze mój salon? Przez to, że utkwiłem w jego świadomości i za jakiś czas, jak pomyśli o zmianie barbera, to będzie wpisywał moją markę w Google. Dzięki czemu mam większe prawdopodobieństwo, że zapisze się właśnie do mnie, a nie do mojej konkurencji. Mogę spać spokojnie, bo miesięcznie do swojego salonu pozyskuję plus minus pięćdziesięciu nowych klientów. To jest bardzo dobry wynik jak na to, że nie korzystam z Booksy. Więc nie muszę się martwić o to, czy będę miał ruch w salonie, czy nie, bo jest to bardzo dobry wynik. Korzystamy ze sprawdzonych rozwiązań, które testowaliśmy najpierw w swoim salonie. Ale wiadomo, rynki są inne, dlatego przez trzy miesiące chcemy poznać rynek w Twoim mieście. Jeżeli też chcesz spokojnie spać i nie martwić się o to, czy Twój salon będzie rentowny i będzie pozyskiwał nowych klientów, skorzystaj z naszej usługi i skontaktuj się z nami. Coś ogarniemy.